Ja nazywam się Bonawentura i witam Cię na moim kanale. Dziś pierwszy odcinek serii Samochód w cenie papierosów. A o co w tym chodzi? Zapraszam do oglądania. Palić zacząłem osiem lat temu w technikum. Ile pieniędzy na to poszło? Nie chcę nawet liczyć, bo się boję. Ale teraz nie palę od trzech tygodni. Czuję się znacznie lepiej i zostaje mi też trochę gotówki z tego powodu. Co z tą gotówką chcę zrobić? Chcę ją zainwestować w akcje polskich spółek. Dlaczego polskich? Bo na swoich innych kontach już też inwestuję w polskie akcje, dlatego chcę to kontynuować. Tutaj jednak pieniądze, które nazbieram przez najbliższe kilka lat, tak mi się wydaje, zamierzam za te pieniądze kupić sobie wymarzony samochód. Bo inwestowanie to nie tylko takie dziadowanie, ale również chciałbym sobie sprawić z tego powodu prezent. Przy okazji mam nadzieję, że może kogoś zachęcę też do rzucenia palenia. Niekoniecznie do inwestowania, ale warto rzucić ten nikomu niepotrzebny nałóg. Jeśli zaciekawiła Cię ta seria, bądź też chcesz rzucić palenie tak samo jak ja, polub ten film, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz. Seria ma za zadanie pokazać, że każda nasza decyzja oddziaływuje na naszą przyszłość, a to, jakie nawyki mamy i kim aktualnie jesteśmy, da się zmienić, tylko potrzeba do tego samozaparcia, no i chęci, bo nikt za nas tego nie zrobi. Przez to, że paliłem osiem lat, wcale mi nie pomaga w rzuceniu tego. I właśnie tą serią chcę pokazać, że zmieniając swój jeden nawyk, po czasie zawsze przychodzi jakaś nagroda. W moim przypadku akurat to będzie samochód, ale równie dobrze przychodzi też lepsze zdrowie i mniejsza szansa na zachorowanie na raka. A spędziłem swego czasu kilka dni na oddziale onkologicznym z pacjentami, którzy przechodzą przez naprawdę koszmar i muszą się z tym mierzyć na co dzień, a ja nie chcę dokładać cegiełki w postaci palenia po to, aby tam wrócić. Dobra, no to przejdźmy do zasad, jakie będą obowiązywać w tym moim wyzwaniu. Zaczynam od pięciuset złotych, dopłacam raz w tygodniu po sto czterdzieści złotych. Jest to równowartość siedmiu paczek papierosów, czyli tyle, ile paliłem tygodniowo. Będę inwestować w akcje i E T F-y. Nie będę wchodził tutaj w żadne obligacje, to nie jest portfel od tego. No i seria będzie trwać tak długo, aż uznam, że wystarczy mi na ten mój wymarzony samochód. A mój wymarzony samochód jest to Porsche Boxster dziewięć osiem siedem.
Ale czy to będzie na pewno ten model, no to zdecyduję dopiero, jak będę mieć uzbieraną kwotę na niego, bo do tego czasu może się dużo zmienić, ceny mogą się zmienić. Nie wiadomo, jak przez ten czas będą zachowywać się również rynki i jak portfel będzie sobie radził w czasie. Dlatego końcowa decyzja, czy to będzie Porsche Boxster dziewięć osiem siedem, czy może jakiś inny model, zostawiam sobie na koniec wyzwania, ale z pewnością będzie to jakieś Porsche. A po co mi dokładnie te Porsche? No wymarzyłem sobie, że tym właśnie samochodem zrobię sobie z narzeczoną, wtedy pewnie żoną, Eurotripa, przejeżdżając kilka ciekawych miejscówek, które już mam sobie zaplanowane gdzieś tam. I no i gdzieś tam oczami wyobraźni już sobie wyobrażam, jak jadę przez góry piękne albo jem sobie smaczną rybkę gdzieś nad morzem, a obok mnie stoi moje Porsche. Mam nadzieję, że to się jak najszybciej ziści. Dobrze, przechodząc już do początku inwestowania, akcje zakupiłem na platformie X T B. Pierwsze pięćset złotych zainwestowałem w trochę ponad dwie i pół akcji C C C. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego wybrałem właśnie tą spółkę, zapraszam Cię do mojego poprzedniego filmu, w którym mówię o niej trochę więcej. Tutaj tylko tak wspomnę, że mam nadzieję, że w przeciągu dwóch, trzech lat C C C dość mocno się rozwinie. Mamy w Polsce spadające oprocentowanie, co spowoduje, że w naszych kieszeniach zostanie trochę więcej pieniędzy, a to pozwoli nam na większe zakupy w miejscach takie jak właśnie sklepy C C C. I chciałbym przypomnieć, że nic, co tutaj mówię, nie jest poradą inwestycyjną. Zawsze podejmuj odpowiedzialne ryzyko i nie kopiuj ruchów jakiegoś gościa z internetu. Dobrze, tak jak już mówiłem wcześniej, zakupy robię na X T B, a to z powodu braku prowizji, co pozwoli dodatkowo zaoszczędzić trochę pieniędzy. A wszystkie statystyki będę wprowadzał w serwisie MyFund, co pozwoli mi dokładnie śledzić moje wyniki. W przyszłym tygodniu zakupy będą już za sto czterdzieści złotych, tak jak jest w zasadach, a w przyszłości będę tą kwotę aktualizował o bieżącą cenę paczki papierosów, tak aby kwota była jak najbardziej realna. I tak na koniec podsumowując, pierwsze pięćset złotych zainwestowane. W przyszłym tygodniu kolejny odcinek z tej serii. I jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania, tak abym mógł dotrzeć tym materiałem do jak największej ilości osób. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie do końca i do usłyszenia niebawem. Cześć!